Witam wszystkich w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. W poprzednim odcinku właściwie złożyliśmy ten pierścień, żeby przeteleportować się do tego miejsca w całość i właściwie porozmawialiśmy trochę z Saturasem i się tutaj przeteleportowaliśmy. Sobie na początku pójdę tam na górę w celu wzięcia takiego jednego miecza i weźmiemy się za wątek fabularny w tym miejscu. Jest on po prostu taki świetny, fabuła tutaj po prostu jest taka super. Jak sobie tylko pomyślę, jak w 2005 bodajże w maju przyjechał kurier z tym Gothiciem. Boże, jak ja wtedy w to grałem. Świetna gra. Do teraz mam tą edycję, praktycznie pudełko mam w ogóle niezniszczone. No praktycznie w ogóle, bo dbam o nią jako złoto. Już ma 8 lat ta gra. Znaczy, niecałe 8, tak 7, 7,5 z haczykiem. Ale po prostu dbam o tą wersję jako złoto. Zebraliśmy sobie przed chwilą Kordelas. Jeszcze mamy na niego za mało siły, ale będziemy go nosić. Albo nie wiem, czy będziemy go nosić, bo wtedy nie będziemy mieli walki na mistrzu, bo będziemy mieli 55%. Bo w ogóle i tak będziemy mieli walkę na wojowniku, jeżeli zbierzemy super miecz Bonbeliera. Bo on nie dodaje żadnej premii do walki mieczem. Dobra, wejdziemy sobie gdzieś tutaj. Zbieram stąd rzeczy, żuwaczki i inne tego typu rzeczy. Nagrywam to bodajże tak 22, jakby ktoś to później oglądał, bo nie wiem, kiedy to wrzucę, wrzucę prawdopodobnie jutro, czyli 23, a 22 jest to nagrane. Dzisiaj, czyli 22, wrzuciłem 3 filmiki, to jest dość dużo.
Hej!
Niech cię...
Chwila.
Którego to nieszczęśnika wysłałeś na bagna?
Nazywał się Lance. Chyba nie zaszedł daleko.
No dobra.
Gdzie znajdę pasującą na mnie zbroję bandytów?
Na zachodzie jest obóz piratów. Z tego co wiem, utrzymują kontakty z bandytami. Nie sądzę, żeby cię zaatakowali. Może Niech cię chroni Adanos.
To teraz udamy się po tego lensa. Chwilę tylko zapiszę grę. Sorka, zrobiłem takie króciutkie cięcie, żeby sprawdzić, jak się nagrała gra. Tak po prostu z ciekawości, jak się tam wszystko nagrało. To było chyba odczuwalne, bo ta muzyka z początku jest taka, jak się ładuje, to jeszcze mi się dość szybko załaduje i ta muzyka potem jeszcze leci. Raczej to odczuliście. Teraz pójdziemy sobie po tego nieszczęśnika Lensa, który zginął na bagnach.
Tutaj będzie jaszczur, z tego co pamiętam. No dobrze pamiętam. Podpuszujemy go ostro do ściany go moba i go rozwalimy. Nie może, mogę po mistrzowsku walczyć, ale z takim jaszczurem zawsze trochę życia stracę, bo nie wiem, on może nie jest jakiś ultra wytrzymały, ale, znaczy może on jest taki zbalansowany i jest wytrzymały i zadaje niezłe obrażenia. Będę musiał zainwestować w mikstury. Pójdziemy po tego nieszczęśnika, Lensa, którego zabito na bagnach. O, śpiący krwiopijca, tego jeszcze nie widziałem. Jezu, nienawidzę krwiopijców. Ten styl mistrza po prostu sprawdza się świetnie w walce z ludźmi, ale z potworami, no, ten wojownika sprawdza się podobnie. Może z tymi bardziej zaawansowanymi potworami, no nie wiem jak to wtedy wyjdzie. Tam ktoś leży, chyba wziąłem rękę. Chyba. A co to jest? Bagienny truteń, dobra. Takie są tylko na bagnach. Możemy, chyba jest 5 takich w grze. Nawet kiedyś jak grałem na kodach, niestety muszę się do tego przyznać. Ale po co będę was okłamywał. To jest <laughs> taki niesamowity potwór, że zadaje nam obrażenia nawet wtedy, kiedy mamy włączone kody. Kiedyś nie umiałem grać w Gothica. To takie smutne. Nie wiem, takiego obycia gotikowego nabrałem dość niedawno. Znaczy niedawno, no... Z 5 lat temu. <laughs> Niby niedawno, ale z 5 lat temu. Już tak wtedy zacząłem grać bez kodów i przechodzić pierwszy raz grę bez kodów. Jakie w ogóle krzywe schody. Ziemia musiała się to jakoś w jakiś sposób osunąć. Dobra, zebraliśmy pierścień tego lensa. Taki podobny jak my mamy. Właściwie nasz ma takie... A nie, to jest nie nasz. Właściwie to taki sam. Dobra. Nie będę tutaj się nad tym rozżalał i użalał. Ruszamy dalej. Momencik. Takie odcinki 23-minutowe są ogólnie, mi się wydaje, że wygodniejsze, bo niby można powiedzieć, teraz jest taka funkcja na YouTubie, że sobie po prostu wpisujemy, od jakiego momentu chcemy zacząć oglądanie, ale na przykład, o, ktoś sobie, nie wiem, przypuśćmy, Mogą mnie też oglądać jacyś starsi widzowie, więc przypuśćmy, ktoś sobie wbija na kompa. Mówi, nie mam czasu, muszę się tam czegoś nauczyć, że nie wiem, zrobić coś, wróciłem z pracy, jestem zmęczony, albo obejrzę odcinek jeden, idę spać, coś takiego. Więc 23 minuty to taki dobry wymiar. Najwyżej jeżeli ktoś chce więcej, to sobie zacznie oglądać następny odcinek i nie obejrzy go przyłóżmy całego.
Znalazłem ciało Lansa.
Oby jego dusza dostąpiła królestwa Adanosa. Uważaj na siebie, synu. Nie chcę opłakiwać kolejnej straty.
<laughs> O Jezu!
Mam akwamarynowy pierścień Lansa.
Najlepiej oddaj mi go, zanim wpadnie w niepowołane ręce.
O Jezu! Nie chcę opłakiwać kolejnej straty!
Niech cię...
Ale opłakujesz Saturas, naprawdę, widać to aż po tobie. O Jezu! Nie lubię się o to gówienko bugować, nienawidzę. Dobra, przejrzymy, czy rozejrzymy się, czy ktoś może by chciał z nami sobie trochę pohandlować.
Chwila!
Bodajże jak się nazywał gościu, który handlował jeja. Mikstury muszę kupić, naprawdę, to jest mi potrzebne, bo zapomniałem wziąć O, Mixir bank, handlował na bank. Nie? To kto? Jak nie Mixir? Boję się. Kronos. Tak, to on, na bank.
Cieszę się, że te tereny są bardzo niebezpieczne.
Co się dzieje?
Są tu zwierzęta, których nikt z nas nigdy przedtem nie widział. W pobliżu jest ogromne bagno, które może istnieć już od setek lat. Nie ma dnia, żebyśmy nie zostali zaatakowani przez bestie z bagna. Radzę ci zachować ostrożność, jeśli zamierzasz rozejrzeć się po okolicy.
Bestie z bagna, jak to krwiożerczo brzmi.
Pohandlujmy.
No, te zapasy mikstur Kronosa są takie dość ubogie. Co, brakuje mi złota? What? Jak może mi na coś brakować złota? Czuję się oburzony. Oburzony. Normalnie mam wnerwa. Jak może mi na coś brakować złota? Jeden kilo zostawiamy. Przyda się później. Będziemy sobie kopać złotko. Ale to dopiero później. Gejzer się nie przyda. Bryła lodu ewidentnie nam się przyda. 3 trzeba kupić w sumie. Bo się przydadzą. Tworzenie szkieletu nie, nie, nie. Jakieś... Wir? Nie wiem, czy wir przypadkiem unosi kogoś. Najwyżej po niego wrócę. Bo będzie potrzebny w późniejszej walce z takim jednym gościem.
Dobra. Bezimienny atakuje Jarkendar. Rzuca się, by podbić tą krainę. No dobra. Generalnie jak wchodzę w takie większe połacie terenu, to zawsze mam 30 FPS-ów, a jak... O!
A kim ty właściwie jesteś? Różnisz się od pozostałych.
Jakich pozostałych?
Miałem na myśli wszystkich magów ganiających po ruinach jak kot z pęcherzem. Jesteś z nimi? Samotne szwendanie się po tej okolicy to kiepski pomysł.
Kim jesteś?
Kim jesteś?
Na pewno o mnie słyszałeś. Jestem Jack Alligator. Boją się mnie prawie wszyscy. Jesteśmy najstraszliwszymi piratami pływającymi po tych wodach. Pod wodzą kapitana Grega złupiliśmy więcej statków kupieckich, niż jestem w stanie zliczyć. Rozmawiasz z żywą legendą, <laughs> że się tak wyrażę.
No to super.
Wasz kapitan ma na imię Greg?
Tak, to największy pirat, jakiego kiedykolwiek spotkałem.
Myślę, że go znam. Spotkałem się z nim w Khorinis.
<laughs> Greg? W Khorinis? Niemożliwe. Nasz kapitan wypłynął na morze z częścią chłopaków. Jeśli Greg kiedykolwiek przybędzie do Khorinis, to tylko jako więzień na królewskiej galerze. Jest przecież jednym z najbardziej poszukiwanych ludzi. Na pewno nie poszedłby do miasta z własnej woli. Zostałby od razu pojmany przez królewską straż i wtrącony do lochu.
Jeśli tak mówisz.
No raczej się myli, bo w pierwszym odcinku... Nie, w drugim odcinku dawałem mu zbroję i jakoś go nie pojmali, więc... No dobra.
Gdzie znajduje się wasz obóz?
Widzisz ten tunel? Jeśli przejdziesz nim spory kawałek na zachód, prędzej czy później trafisz na naszą plażę. Tam znajdziesz nasz obóz. Mogę pokazać ci drogę, jeśli chcesz. Chociaż będę cię musiał poprosić o małą przysługę.
Co masz na myśli?
Zanim wrócę do obozu, przydałoby mi się trochę mięsa dla chłopaków. Wyglądasz na silnego. Może przydasz mi się na polowaniu. To co, zainteresowany?
Na co polujesz?
Zwykle na aligatory, ale ich mięso jest raczej niejadalne. No i dawno ich tu nie widziałem. Musi mi więc wystarczyć to, co znajdę. Na przykład bagienne szczury.
Co takiego?
Większość bagiennych istot śmierdzi jak stary but i ma mięso twarde jak jego Bagienne szczury są przynajmniej jadalne.
Chodźmy zapolować.
Dobrze, dla nas dwóch to betka. Jesteś gotowy?
Tak.
Dobrze, trzymaj się blisko mnie.
Trzymaj się ramy, to się nie posramy. Ale zastanawia mnie jedna rzecz, dlaczego postacie... Chwila, muszę to sprawdzić. Obraz raczej będzie w grafice. No właśnie, zanikanie obiektów 40%, ja chcę 300%. I będzie gites. No właśnie, wtedy będę mógł na duży dystans widzieć wszystko. Wszystkie potwory, to co mnie otacza i tak dalej.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
No dobra, idziemy dalej. Chwila, sprawdzę, czy mam podłączony mikrofon. Może mnie w ogóle teraz nie słyszycie. To była śmieszna sytuacja. Tam za tym murkiem jest zwój, który się nazywa Deszcz Ognia. Jest on moim zdaniem jednym z potężniejszych zwojów w grze. No, potem po niego pójdziemy. Teraz nie, bo idziemy z Jackiem Aligatorem. To jest nowy potwór, polny pełzacz. Widać, jest go w miarę łatwo walić i z każdego, bez uczenia się żadnych umiejętności, można zebrać głowę, którą sprzedaje się chyba tam za 15 sztuk złota, czy coś takiego. 350 życia mam praktycznie. No dobra. Aj, chciałem go ukraść. Jeżeli ktoś gra i ogląda tego let's playa, to mówię tylko tyle, że opłaca się te głowy zbierać. Potem je można opchnąć tam nawet za 300-400 sztuk złota. Niby nie tak bardzo dużo, ale to jednak trochę jest.
Nic tu nie ma.
Kotlina. To tutaj zaczniemy szukać tych bestii. Chodź za mną.
To lecimy. Lecimy do kotliny. Hej, do kotliny lecimy. Lecimy do kotliny. O, to pieles. Hita, lol.
Kolejne bydle załatwione.
Dobra, my wyruszamy pierwsi. Żeby wszystko brać na siebie. Wszystkie potwory. Przecież ja jestem bezimienny pan. Wybieram sobie mięso. Wszystko zagarnę, wszystko dla mnie! Wszystkie śmierdzące starym butem i spróchniałą podeszwą bagienne szczury dla mnie.
Chwila!
Jestem taki bogaty. O!
Tego właśnie się obawiałem.
Czego?
Nie wystarczy nam tego mięsa. Musimy iść do kanionu. Uważaj. Jeśli cenisz swoje życie, trzymaj się mnie.
Dobrze, chodźmy.
W porządku.
Dobra, poczekajcie chwilę, ja zrobię momentalne takie cięcie. No dobra, sorry za takie cięcie. Aczkolwiek poszedłem sobie zrobić herbatkę. Bo przeczytałem w internecie, że picie herbaty zmienia głos. Nie wiem, czy to zobaczycie, czy nie. Ogólnie jest taka strona letsplay.pl bodajże i tam pisze, że właśnie picie herbaty zmienia głos na lepszy. Oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 prawie spadłem. Taki bardziej jakby foniczny, nie wiem, jak to powiedzieć.
Chodź!
No idę, idę! Dlaczego tutaj zawsze stajesz i krzyczysz? Chodź, kotlina! Tutaj zaczniemy szukać tych bestii. O! Kolega mi powiedział, że słychać mój oddech. Na przykład jak jest jakaś rozmowa, albo jak idę i nic nie mówię, to słychać mój oddech w mikrofonie. Nie wiem <laughs> czemu. Nie wiem, no raczej dlatego, że mam dość czuły mikrofon. Jest mikrofon, chwila, poprawię sobie mikrofon. To jest mikrofon wraz z headsetem, to jest ogólnie headset. Creative HS800, czyli Creative Fatality Gaming. Fajne słuchaweczki. 100 zł za nie, no naprawdę fajne. Okej, tutaj będziemy teraz polować na pustynne szczury. Znaczy trochę na pustynnych szczurów i jeszcze potem ewentualnie na pustynię. Pustynne. Taka oaza.
Niczego tu nie znajdę.
Nie przeszukałem tych szczurów.
Niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma.
A teraz bym się śmiał, jakby Jack Alligator.
Masz dryg do polowania. Nie ma co. <laughs> Niech mnie! Jeśli tak dalej pójdzie, to nie będę miał co robić na polowaniach. Weź szczura i zanieś go temu leniowi Morganowi. Znajdziesz go w obozie. Przy wejściu spotkasz Henry'ego, który pilnuje, żeby nie podkradli się tu bandyci. Powiedz mu, że to ja cię przysłałem. Powinien cię wpuścić. Henry jest przewrażliwiony, a przy tym lubi zgrywać ważniaka.
Znasz niejakiego kruka?
Oczywiście. To herszt bandytów ze wschodu. A czego od niego chcesz?
Muszę go zabić.
<laughs> Co ty? Myślisz, że da się dopaść pierwszemu lepszemu awanturnikowi? Nie sądzisz, że to zadanie cię przerasta? Nawet go nie zobaczysz. Jego siepacze rozniosą cię na strzępy, jeśli tylko zbliżysz się do ich obozu. Będzie dobrze, jeśli przejdziesz choćby przez jeden posterunek. Tak wyglądasz, że bandyci najpewniej naszpikują cię strzałami, jak tylko cię zobaczą. Mam lepszy pomysł. Dołącz do nas. Razem wszystko obgadamy. A kiedy skosztujesz naszego rumu, świat od razu wyda ci się piękniejszy.
No dobra. Obmyślimy.
Jeśli będziesz mnie szukać, to najprawdopodobniej będę siedział gdzieś w pobliżu palisady.
Palisady?
Przejdź się na zachód, a zobaczysz, o co mi chodzi.
No dobra, czyli najpewniej zostaniemy, znaczy ja wiem, że zostaniemy piratami. No szczurki, padajcie. W ogóle jak na szczury są dość mocne. Za 100 punktów doświadczenia, czyli dość nieźle.
Nic tu nie ma.
Dobra. Teraz wejdziemy do obozu bandytów. Chciałem was troszeczkę przeprosić za jedną rzecz. Mianowicie za to, że się sprawdzę, jak tam z czasem dajemy radę. No myślę, że ten odcinek mógłby się już skończyć, albo za chwilę. No, można powiedzieć, że wejdę do obozu i skończę. Chciałem was przeprosić za jedną rzecz, po prostu zbuguję wejście, bo to by było zbyt czasochłonne, żeby wykonywać wszystkie questy. Dobra, mogę zapłacić kasę, powiecie tak, ale po co mam marnować kasę? Po prostu ustawiacie się tak, klikacie D i kierujecie się, tak żeby on tak jakby was zaczepi, ale kierujecie się przez to przejście. I no, już jesteśmy w środku. Potem z wychodzeniem nie będzie żadnego problemu. Tak naprawdę załatwiliśmy sobie w bardzo łatwy sposób tą sprawę.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
No myślę, że w tym miejscu żegnam się z wami. Do następnego odcinka.